Doznania, cykl 27. Niemoc. Paradoks snu. Dzisiaj kładziesz się już sam. Powolutku zmieniasz stan. Skromnie, myślą i stworzony. Jesteś tam, gdzie serce twoje. Lecz co chwila coś gdzieś zgrzyta, szumi wiatr i światło błyska. Jesteś w stanie paraliżu, śniąc gdzieś dalej. Czy to wizja? Czy to sen? Czy prawda szczera? Coś cię trapi, coś uwiera. Słysząc tupot, och, gdzieś w swej głowie, jakiś dziwny stan zjawiskowy. Chcesz coś zrobić, lecz nie możesz. Ciało martwe. Jesteś w grobie? Choć świadomość twa przytomna, leżąca w łóżku i modląca. Coś zawisło w twym pokoju. Coś gdzieś czujesz, nie mogąc tego pojąć. To nie życie. Ani problem. To coś więcej, o czym nie możesz już nigdy zapomnieć. Słabe serce, słaba wiara, ciągle wołająca pomocy, powtarzająca te same słowa. Coś cię dusi i steruje, coś cię krztusi i ciągle manipuluje. Ktoś prowadzi i się bawi twym umysłem doskonałym. Ktoś już może go pożądał, zdobywając rozkosz mądrą. Może leżąc w takim stanie, zastanowisz się nad życiem swoim całym, które dzisiaj trwa i się bawi, <laughs> a jutro stypa i środowiskowe zebranie, które trwa i trwa wspaniale, Paraliż senny pozostaje, tak jak wtedy, co go miałeś i słyszałeś tupot dziwnych odczuć z otchłani, bojących się pokazać nawet. Tylko raz sparaliżowany, tylko raz mniej kochany, tylko raz wołający i słyszący głos ze środka nocy, bojący się i nie myślący, szukający kochania i miłości. Czy to fikcja, wyobraźnia, czy to sen prawdziwy, doprowadzający cię do stanu przebudzenia, lecz ciągle fizycznego zniewolenia? To może zmora nocna, wysłaniec diabła, wysłannik i księgowy, szukający swoich nowych ofiar. Ale co by to nie było, pamiętaj, że masz swoją duszę i żywioł, będąc niezwyciężonym, posiadając energię prawdziwą. Pozwól tylko oczyścić swój umysł, bo wszystko ma czas i miejsce, swoje odrębne ścieżki w kierunku podróży odwiecznej.